Siemanko, z tej strony Misiek i dzisiaj będzie bardzo sas odcinek, dlatego, bo dzisiaj mi Ada, Awadam będzie rozkazywał, co mam dać w Bloons T D Battles dwa.
A po drugie, no tak, w sumie to.
No w sumie tak. To będzie bardzo podejrzane. Bardzo. No, bardzo. Jeszcze sobie muzykę ten. A, jeszcze zostawcie subika, lajka i w ogóle wszystko. Mm, tak.
Dokładnie.
Ej, op. Dobra, muszę aktualizować, bo dawno w to nie grałem X D. Dobra, weźmiemy sobie po gumie.
Mhm.
No i za chwilę będziemy zaczynać.
No.
No.
I tutaj pamiętajcie, jeśli chcecie kolejny odcinek ze mną, um, to zostawicie dużo łapek w górę.
Czekaj, bo mogli nie słyszeć.
Zostawcie dużo łapek w górę, bo będzie źle inaczej.
Jeśli zostawicie dużo łapek w górę, to, to będzie yy, drugi taki odcinek, trzeci, czwarty i tam tak dalej.
I będzie odcinek jeszcze z wybranej gry w waszym komentarzu na przykład.
No. No właśnie. Wylosujemy jedną z, z trzech X D.
Nie.
X D. <laughs> Ale pewnie nikt nie napisze, bo to tak działa X D.
No. A jeśli chce...
W ogóle dlaczego tyle X D? Dobra, to się pół godziny otwiera.
Um, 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 zatrzymamy wam czas, żebyście się nie musieli nudzić.
No. No.
Dobra, widzowie, jesteśmy po krótkiej przerwie i...
Yes!
E,
No, bardzo krótkiej, tak, wcale.
totalnie.
No totalnie, bo to trwało z pięć minut X D.
E,
Dobra, e, tu jest jakiś w ogóle kolejny.
dobra. Dobra, nieważne.
Win good luck.
I oczywiście, jako że chcecie być najlepszymi, to jako że chcecie najlepsze odcinki, to wyłącz to i tego.
No. Czekaj, już. No, wyłączę to. Ej, czekaj, bo jeszcze nie jest start.
Cool.
Ej, co to jest X D?
Będzie...
Hmm.
Będziemy grali w same najlepsze.
Co to jest?
Będziemy, zobaczmy event, no tak, gramy event.
Co to jest? O, event. Dobra. Będziemy grać event, ale ty mi rozkazujesz, co mam zrobić.
Rozkazuję ci ma, no co masz zrobić?
Czekaj, jeszcze nie. O, mam, mam teraz taki.
No to... Dobra, nie, widzowie.
Five.
E, widzowie, pamiętajcie, pamiętajcie, żeby wbijać na kanał.
O, four.
A, badam, dobra.
Mm, mm, X D.
I nieważne. E, mam case. I masz zabrać e, wybrane trzy dowolne małpki, ale musi być każda z innego tego.
O, ej, czek. Czekaj, bo chciałbym wszystkie ulepszyć.
Każda musi być z innego poziomu, czyli y, z niebieskiego, zielonego, bo mi, y, czyli z primary.
Ale nie, to ty, e, ty wybierasz.
Nie muszę ci wybierać, jakby ja ci roz, ja ci rozkazuję, ale y,
Ej, są nowe. Ej, są tak to no... Nie, ale to też tak działa.
ale ja ci rozkazuję, ale nie muszę ci wybrać małpek. Mogę powiedzieć, żebyś sobie wybrał dowolne. Ale masz trzy z innego, czyli primary, military, magic lub support. Masz trzy takie, nie możesz y, dwóch z takiego samego.
Na pewno bym wziął tego gościa, bo on jest kozakiem totalnym.
Dobra, nieważne.
Dobra, tier piąty tam.
Po co to zrobiłeś?
Nie wiem. <clears throat>
W sumie i tak co nie grasz za bardzo, więc. Dobra, teraz z tego.
No, e, teraz tu O P rzeczą, którą bardzo mi się według mnie przydaje, to jest Dartling Gunner.
Dobra, to zabierz. O, choć go zbufo- znerfowali mega go.
I co jeszcze wezmę?
Mega. No, jeszcze z innego.
Jeszcze support, bo to się też opłaca. Myślę, że Engineer Monkey, bo on jest mega O P. Dobra, let's go. E, a, właśnie, jaką bitwę chcesz, bo to w sumie też.
Event.
A, event. No event się najbardziej opłaca. No nie, no co to jest za reklama bez sensu?
Nie, widzowie.
Dobra, e, reklama się skończyła i teraz będzie bitwa.
Jesteśmy już. No.
Znaczy teraz będzie naprawdę sas, bo Awadam będzie mi wybierał.
Totalnie. Dobra.
A, a tego Heroesa to nie?
No, Heroesa też, no. Wybierzemy ci najlepszego oczywiście.
Czyli? O tą!
Mm, tego nowego, bo ciekawe.
Tego nowego.
Znaczy on nie jest...
A nie, bo to jest nowy skin.
Nie, to nie jest nowy w ogóle ski.
Ja pierdolę.
Dobra.
To. E, dobra, nic, nic.
Dobra, wybrałeś, ale...
E, e, to, to nie są te, które chciałem wybrać.
Tak, ale to masz tego inżyniera i do...
Ej.
Ej, ty czemu możesz... A nie, nie możesz sobie.
To.
Mama.
To jest wszystko.
No i dawaj, battle.
I niszczę cię płytami X D. Dobra.
Battle, już.
Let's go.
Więc najpierw
To jest chyba trzeci odcinek z Bloons T D Battles sześć. E, dwa dwa.
za karę, za to, co ty zrobiłeś na moje nieszczęście.
Jezus Maria.
Wybrałeś tego bohatera.
Hmm.
Więc za karę nie będzie najmilej, więc em, najpierw musisz postawić... Nie! <laughs> Najpierw musisz postawić małpkę taką i nic nie ulepszać.
A to się uda chyba.
A potem dopó- nie możesz nic ulepszać, dopóki nie nazbierasz na tego ziomeczka. I musisz go postawić.
Tu? A właśnie gdzie?
Mm, gdzie chcesz?
Nie, to jest tu myślę. Nie, tu. Tu.
Teraz możesz robić co chcesz przez jakiś taki czas. Nie no, żartuję!
Ja! Ja.
Um, masz mega niefarta, bo będę na twoją niekorzyść ulepszał w to.
Nie.
Teraz e, naj, najgłupsze. Zbieraj na to.
Ja nie mogę, co za dziad. Co za dziad! Dobra, naprawdę dużo łapek musicie zostawić, bo ja tego nie wytrzymam.
<laughs> Dobra.
Proszę, nie zostawiajcie dużo łapek, please.
Kupujesz to i ma, możesz teraz um, rozstawiaj balony, bo zbyt wolno zbierasz cash. E, T na i T, T, T. Po prostu przytrzymać możesz, nie wiem czy wiesz.
A on mnie rozwali X D.
Nieważne.
No bo cię nic nie obchodzi X D. Ej, dlaczego cały czas X D mówimy?
No nie wiem.
No bo to jest X D. Dobra, mogę jakiegoś dziada.
Nie! Dopóki nie zdobędziesz ym, pięćset przychodu, nic nie możesz robić.
A, czyli nic nie mogę robić X D.
Oprócz, oprócz wysłania balonu.
Mhm. No to już...
Pięć.
Ale on mnie rozwali, gościu!
Dobra, to... Ym, to... Ym, masz samowolę.
Ale on już...
<laughs> Chyba już... Rób co chcesz. Um, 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 nie wiedziałem, że tak może być źle.
Grip.
Um,
Ten dziad po prostu...
widzowie, nie udało się, więc um, Michał za, za karę.
Suspect. Ale halo, to przez ciebie było.
<laughs> To twoja wina, że przegrałem.
Mm, X D.
Za karę. Um,
Mm.
za karę um, możesz wybrać. Um, ja wybieram wszystkie małpki i nie będą przynajmniej.
Więc musisz go.
Man case. No tak, w sumie go, bo oni nie chcą się teraz, teraz wybierać. No. <clears throat> Jaki debil.
Co ty gadasz, człowieku?
Nie wiem. Dobra, widzowie.
No ja nie mogę, co ty na moim kanale mówisz, X D. Dobra, wybieraj sobie jakiegoś.
Jako że ach, Michał mnie tak wkurzył, ale, za, ale będę dla niego miły i zabiorę tego bohatera. To będzie miał mega słabe. Atakuj go, kocie. Hmm. Dobra, wybierzemy nią jego ulubionego y, y, bohatera.
O, nie przeklinaj, gościu. Gluner jest taki słaby.
To
Nie, Gluner nie jest słaby. Nie, według mnie jest słaby.
wybierzemy nią tego. Jest spoko. Będę miły dla niego i wybiorę nią. I w sumie to może być.
Ty masz wygrać grę.
Suspect!
E, widzowie, jako że mój kanał jest najlepszy i jego, więc...
No nie.
Nie, żartuję. Jako że nasze kanały są najlepsze na świecie, wbijajcie do nas, bo inaczej będzie źle.
No w sumie to. No. No. Bo inaczej wbijecie do nas, e, e, do naszych kanałów, bo będzie fajnie. Poza tym, co mam postawić gościu.
No, postaw sobie jakąś mapkę wolną.
Ja nie mogę, ale on już rozwala.
Taki miły. Mm, to się nie idzie. <laughs>
No coś nie idzie.
Postaw alchemika.
Według mnie to. Ale z ciebie
Dobra, widzowie.
ten odcinek jest totalnie do...
Moi widzowie, nie mogą patrzeć na takiego słabiaka.
Mm.
Nie żartuję, ale dobra. Trzeba być dobrym. Dobra, możesz wybrać co jakiekolwiek jednostki chcesz, żebyś przynajmniej tym razem.
Myślę, że weźmiemy jeden multi pizza.
Widzowie!
Dobra, nała. To jednak, widzowie, plan się zmieniły i teraz będę Awadomowi e, robić e, źle.
Tak, to ja.
Tak, bardzo źle.
Ej, jakiego mam bohatera wybrać?
Jako że jestem dla ciebie bardzo dobry, wybiorę dla ciebie kosmitę.
No, no spoko.
No. Może zmienić mapę.
Mm, ja lubię tę mapę.
Wiem, też nie. Dobra.
Ready. E, wygraliśmy.
Tak, wygraliśmy, tak.
A nie, jednak nie. Dobra, gramy jeszcze jedną rundę, bo
No.
coś się nie udało.
No coś się nie udało, tak średnio.
Dobra, jako że ym, naprawdę największe starania.
Dobra, a jako, że jestem dla ciebie bardzo dobry, zabiorę ci tego gościa. Czekaj. Jeśli ci się nie podoba, to może skip map.
Ready. Przyglądam się.
Dobra. Dobra, ym, to ja ci...
To on mi wybiera!
No, ja ci wybiorę tylko jednego gościa.
A ja mogę resztę?
Ja ci... Tak. Ja ci wybiorę tylko jednego.
Proszę, żeby to nie był Blue. Hmm, dobra, on jest git.
No, a dwie, dwa inne możesz sam sobie wybrać.
Nie, wybiorę sobie tego typeczka.
A nie możesz go zmienić.
O. Dobra.
Szybko! Ja nie mogę, co ja robię?
Dobra, widzowie. Jako że nie wiem, co ja robię ze swoim życiem, że tu jestem, to zostawcie lajka.
No, lajka.
Michał też nie wie, co robi ze swoim życiem, więc też.
No totalnie.
Jak będzie dziesięć lajków, to um, pan Misiu się do was uśmiechnie i zobaczycie pana Misia.
Zobaczycie, zobaczycie twarz misia.
No.
X D.
Nie chodzi o tego misia. Miśka pięć osiem cztery sześć.
Nie, nie chodzi o mnie. X D.
No. Co mam postawić?
Nie wiem. E, teraz możesz ustawiać co chcesz.
Dobra. Dobra, dobrze, że on jest taki dobry, może mi coś bije. Mogę ulepszać?
Możesz ulepszyć tylko jedno. Dobra, więcej nie możesz.
<laughs> Mogę postawić kolejną.
Nie.
A.
Możesz usta- Ja ci ustawię gościa.
A mogę.
Ustaw go tu.
Poczekaj. Dobra, tu powinno pomóc. Mogę wysyłać?
Masz wysyłać niebieskie, żeby nie było ci tak łatwo. Chociaż i tak łatwo ci jest. Cześć.
Wysłałeś mi najlepsze, tylko jak dałeś.
Dobra, tak rób do trzysta pięćdziesiąt.
A mogę dłużej?
I będziesz miał chwi- e, chwilę spokoju.
Mogę chwilę robić co chcę? Wtedy?
Tak.
Dobra.
O, ginie gość! Masz zrobić tak, żeby nie umarł. Dobra, już wystarczy. Ej, ty teraz giniesz. Ej, zrób coś! Dobra.
Chłop zginął. Wygrałem!
Chłop zginął!
Widzowie!
Dobra, widzowie, to już jest koniec tego odcinka. Ten odcinek był fajny i zły i w ogóle, bo no nie. O, trzy gwiazdki w ogóle, co my dostaniemy. No.
Tu masz zupę, jakbyś chciał jeszcze sobie tam podgrzać.
Okej. Boba.
Dobra, widzowie, elo.
Dobra, e, więc
Pamiętajcie, jeśli chcecie więcej takich odcinków, to dajcie subek!
no subek, e, subek i lajka i w ogóle.
A my się z wami żegnamy. Elo!
No, a czekaj, jeszcze nie, bo...
Znaczy jeszcze nie.
A jeszcze dwieście. Mm, mm, mhm. Ej, co ty robisz? Dobra, dobra, koniec! No.